Warszawa, Plac Piłsudskiego, sobotnie popołudnie, słoneczne, ciepłe, turyści spacerują, robią zdjęcia. W centrum placu stoi grób nieznanego żołnierza, pomnik honorujący wszystkich polskich żołnierzy, którzy zginęli za ojczyznę. Przy pomniku stoi starszy mężczyzna, około siedemdziesięciu lat. Siwe włosy, poorana zmarszczkami twarz, ale postawa wyprostowana, wojskowa. Ubrany w starą kurtkę wojskową z wytartymi odznakami, wyblakłe dżinsy. Na piersi wisi kilka medali. Stare, autentyczne. Nazywa się Stanisław Nowak, pułkownik w stanie spoczynku, weteran z Afganistanu, Iraku, misji pokojowych na Bałkanach, czterdzieści lat służby. Teraz emeryt, żyjący skromnie z małej renty. Stoi w milczeniu przed pomnikiem, salutuje, oddaje hołd poległym kolegom, robi to każdej soboty od dziesięciu lat. To jego rytuał, jego sposób pamiętania. Nagle podchodzi młody funkcjonariusz Straży Parku i Pomników S P A P. Może dwudziestopięcioletni, w nowym mundurze, pewny siebie, arogancki. Nazywa się Damian Kowalski. Pracuje w S P A P od trzech miesięcy. Pierwszy prawdziwy etat. Czuje się ważny. Hej, dziadku, krzyczy, co ty tu robisz? Nie wolno stać tak blisko pomnika. Stanisław odwraca się zaskoczony. Przepraszam, nie wolno stać tak blisko, powtarza Damian. To obszar chroniony. Odsuń się. Oddaję hołd poległym, mówi Stanisław spokojnie. Robię to od lat. Nigdy nie było problemu. No to teraz jest, mówi Damian arogancko. Nowe przepisy. Odsuń się albo dostaniesz mandat. Stanisław patrzy na młodego funkcjonariusza. Widzi arogancję, brak szacunku. Młody człowieku, służyłem czterdzieści lat. Walczyłem za ten kraj. Mam prawo oddać hołd moim kolegom. Nie obchodzi mnie, co robiłeś, mówi Damian. Teraz łamiesz przepisy. Ostatnie ostrzeżenie, odsuń się. Stanisław nie rusza się. Stoi sztywno, salutując. Nie odejdę. Nie skończyłem. Damian czerwienieje z wściekłości. Dobrze, sam tego chciałeś. Wyciąga taser. Bez ostrzeżenia, bez wahania strzela. Elektrody trafiają Stanisława w klatkę piersiową. Prąd przepływa przez jego ciało. Krzyk, ból. Stanisław upada na ziemię drgając. Turyści krzyczą. Ktoś krzyczy, co pan robi? To stary człowiek. Damian ignoruje. Podchodzi do Stanisława leżącego na ziemi, wciąż drgającego. Mówiłem, przepisy to przepisy.
Wyciąga kajdanki, zaczyna zakładać je na ręce Stanisława. W tym momencie rozlega się głos, głęboki, pełen autorytetu, lodowaty. Funkcjonariuszu, co pan robi? Wszyscy odwracają się. Z czarnego samochodu rządowego wysiada mężczyzna w mundurze, niezwykłym mundurze, mundurze generalskim, pięć gwiazdek na epoletach, pierś pokryta medalami, twarz surowa jak granit. To generał Andrzej Kowalczyk, najwyższy rangą oficer Wojska Polskiego, legenda, bohater narodowy. Damian blednie, puszcza kajdanki. Próbuje salutować, ale ręce mu drżą. Panie generale, generał ignoruje go. Klęka obok Stanisława, pomaga mu usiąść. Panie pułkowniku, wszystko w porządku? Stanisław patrzy na generała, rozpoznaje go. Generał Kowalczyk, to pan? Tak, panie pułkowniku, widziałem wszystko. Co się stało? Ten funkcjonariusz użył tasera, bo oddawałem hołd. Generał pomaga Stanisławowi wstać. Potem odwraca się do Damiana. Jego twarz to maska lodowatej wściekłości. Jak pan się nazywa? D. Damian Kowalski. Panie generale, funkcjonariusz Kowalski, czy pan wie, kogo właśnie zaatakował? Je, jakiegoś starego człowieka. Łamał przepisy. Jakiegoś starego człowieka. Głos generała grzmi jak grzmot. To jest pułkownik Stanisław Nowak, czterdzieści lat służby, weteran Afganistanu, Iraku, Bałkanów, bohater narodowy. I pan go potraktował jak przestępcę? Damian jest przerażony. Turyści nagrywają wszystko telefonami. Nie wiedziałem. Powinien pan być wiedział, krzyczy generał. Powinien pan zapytać. Powinien pan okazać szacunek. Ale zamiast tego użył pan tasera na siedemdziesięcioletnim weteranie, który oddawał hołd poległym. Generał wyciąga telefon. Dzwonię do pańskiego przełożonego i do ministra spraw wewnętrznych. Pańska kariera właśnie się skończyła. Damian pada na kolana. Proszę, panie generale, nie wiedziałem. Przepraszam. Nie mnie pan powinien przepraszać, mówi generał lodowato. Jego. Wskazuje na Stanisława. Godzina później. Biuro dyrektora S P A P. Damian stoi przed biurkiem blady, drżący. Dyrektor, pięćdziesięcioletni mężczyzna o nazwisku Nowicki, jest wściekły. Czy pan oszalał? Krzyczy. Użył pan tasera na weteranie, przy grobie nieznanego żołnierza. Łamał przepisy. Przepisy? Dyrektor uderza pięścią w biurko. Człowiek oddawał hołd. To nie jest przestępstwo. To jest honor. Wyciąga dokument. Dostałem telefon od ministra. Osobiście. Wie pan, jak rzadko to się zdarza? Minister jest wściekły. Generał Kowalczyk jest wściekły.
Media już o tym piszą. Jesteśmy pośmiewiskiem. Pokazuje telefon, nagłówki gazet. Funkcjonariusz S P A P zaatakował weterana. Skandal przy grobie nieznanego żołnierza. Brak szacunku dla bohaterów. To pańska wina, mówi dyrektor. I poniesie pan konsekwencje. Co to znaczy? Jest pan zwolniony. Natychmiast. Oddaj pan mundur, odznakę, sprzęt, precz z mojego biura. Damian jest w szoku. Ale to moja praca, jedyna praca. Powinien pan był o tym pomyśleć, zanim użył pan tasera na bohaterze narodowym. Dyrektor wskazuje drzwi. Precz, zanim zadzwonię po ochronę. Damian wychodzi załamany. Jego kariera skończona po trzech miesiącach. Tymczasem generał Kowalczyk zabiera Stanisława do szpitala wojskowego. Lekarze badają go. Panie pułkowniku, ma pan szczęście, mówi lekarz. Taser mógł wywołać atak serca w pańskim wieku, ale serce jest silne, tylko siniaki i szok. Byłem w gorszych sytuacjach, uśmiecha się słabo Stanisław. Generał siedzi obok, trzymając go za rękę. Przepraszam, panie pułkowniku, to niedopuszczalne. Ten funkcjonariusz zostanie ukarany. Już został, mówi Stanisław. Słyszałem, że go zwolnili. To nie wystarczy, mówi generał. Złożę oficjalną skargę. Do prokuratury. Za napaść na funkcjonariusza publicznego, nawet emerytowanego. Nie trzeba. Trzeba, przerywa generał. To kwestia zasady. Weterani zasługują na szacunek, nie na tasery. Stanisław patrzy na generała. Skąd pan tam był? Przy pomniku? Przypadek, mówi generał. Jechałem na spotkanie w ministerstwie. Zobaczyłem tłum. Zatrzymałem się i zobaczyłem, jak ten idiota pana atakuje. Szczęście w nieszczęściu. Nieszczęście, mówi generał. Przeznaczenie. Byłem tam, bo musiałem być, żeby pana chronić. Następnego dnia historia jest wszędzie. Telewizja, gazety, internet. Nagranie z telefonu turysty, Damian używający tasera na Stanisławie, ma milion wyświetleń. Komentarze są jednoznaczne. Wstyd, jak można tak traktować weterana? Ten funkcjonariusz powinien iść do więzienia. Generał Kowalczyk to prawdziwy bohater. Telewizja zaprasza Stanisława na wywiad. Generał jedzie z nim jako wsparcie. Dziennikarka pyta: panie pułkowniku, jak się pan czuje? Fizycznie dobrze, odpowiada Stanisław. Emocjonalnie zraniony. Służyłem czterdzieści lat. Ryzykowałem życie i zostałem potraktowany jak przestępca. Co pan czuł, gdy funkcjonariusz użył tasera? Ból, szok, ale przede wszystkim smutek. Smutek, że młode pokolenie nie rozumie poświęcenia, nie szanuje historii. Dziennikarka odwraca się do generała. Panie generale, co pan sądzi o tym incydencie?
To skandal, mówi generał stanowczo. Weterani to fundament naszego kraju. Bez nich nie byłoby wolnej Polski. Zasługują na najwyższy szacunek, nie na tejsery. Funkcjonariusz został zwolniony. Czy to wystarczająca kara? Nie, mówi generał. Złożyłem skargę do prokuratury. Powinien stanąć przed sądem za napaść, za brak szacunku, za zhańbienie munduru. Wywiad wywołuje jeszcze większą burzę. Ludzie wychodzą na ulicę. Protesty przed biurem S P A P. Transparenty, szacunek dla weteranów, precz z arogancją władzy. Stanisław Nowak, nasz bohater, minister spraw wewnętrznych, organizuje konferencję prasową. Przepraszam pułkownika Nowaka, mówi, i wszystkich weteranów. To, co się stało, jest niedopuszczalne. Wprowadzimy nowe szkolenia dla funkcjonariuszy. O historii, o szacunku, o honorze. Ale opinia publiczna nie jest usatysfakcjonowana. Chcą więcej. Chcą sprawiedliwości. Trzy miesiące później. Sąd Okręgowy w Warszawie. Damian Kowalski oskarżony o napaść na funkcjonariusza publicznego i naruszenie godności weterana. Sala sądowa pełna, dziennikarze, weterani, cywile. Wszyscy chcą zobaczyć sprawiedliwość. Stanisław zeznaje jako pokrzywdzony. Generał Kowalczyk jako świadek, prokurator pyta Stanisława: panie pułkowniku, proszę opisać, co się stało. Oddawałem hołd przy grobie nieznanego żołnierza, mówi Stanisław. Jak robię to każdej soboty od dziesięciu lat. Funkcjonariusz podszedł, kazał mi odejść, odmówiłem, użył tasera. Bez ostrzeżenia, bez powodu. Jak się pan czuł? Zdradzony przez kraj, któremu służyłem całe życie. Prokurator odwraca się do Damiana. Oskarżony, dlaczego użył pan tasera? Damian, blady, załamany, odpowiada cicho. Myślałem, że łamię przepisy. Myślałem, że robię swoją pracę. Czy zapytał pan, kim jest? Dlaczego tam stoi? Nie. Dlaczego? Nie wiem. Byłem arogancki. Myślałem, że mam władzę, że mogę robić, co chcę. Czy żałuje pan? Damian patrzy na Stanisława, łzy w oczach. Tak, każdego dnia. Przepraszam, panie pułkowniku. Byłem idiotą. Nie zasługuje pan na to, co panu zrobiłem. Stanisław patrzy na niego, widzi szczerość, skruchę. Generał Kowalczyk zeznaje. Widziałem wszystko. Funkcjonariusz działał bez rozwagi, bez szacunku, bez człowieczeństwa. Pułkownik Nowak to bohater. Zasługuje na medal, nie na taser.
Sędzia, starsza kobieta o nazwisku Wiśniewska, słucha uważnie. Potem ogłasza wyrok. Oskarżony Damian Kowalski jest winny napaści na funkcjonariusza publicznego i naruszenia godności weterana. Skazuje go na rok więzienia w zawieszeniu, dwieście godzin prac społecznych i grzywnę dziesięć tysięcy złotych. Damian opuszcza głowę, akceptując wyrok. Ale sędzia kontynuuje. Jednak widzę w oskarżonym szczerą skruchę. Dlatego zarządzam, że prace społeczne będą odbywane w domu weteranów. Oskarżony będzie pomagał weteranom, słuchał ich historii, uczył się od nich. Może wtedy zrozumie, co znaczy honor. Damian kiwa głową. Dziękuję, pani sędzia. Zrobię wszystko, żeby się zrehabilitować. Tydzień później Damian zaczyna prace społeczne w domu weteranów na Mokotowie. Jest przerażony, zawstydzony, ale zdeterminowany, żeby się zmienić. Dyrektor domu, starsza kobieta o nazwisku Kowalska, pokazuje mu obowiązki. Będziesz pomagał w kuchni, sprzątał, pomagał weteranom w poruszaniu się. Ale najważniejsze, będziesz słuchał ich historii, ich doświadczeń. Damian kiwa głową. Rozumiem. Pierwszego dnia spotyka pana Wiśniewskiego, osiemdziesięcioletniego weterana drugiej wojny światowej. Ty jesteś tym chłopakiem, mówi pan Wiśniewski. Tym, który użył tasera na pułkowniku Nowaku. Damian opuszcza głowę. Tak, proszę pana, przepraszam. Nie mnie powinieneś przepraszać, mówi pan Wiśniewski, ale skoro tu jesteś, posłuchaj. Opowiada swoją historię. Powstanie warszawskie. Miał piętnaście lat. Walczył sześćdziesiąt trzy dni. Widział śmierć, zniszczenie, heroizm. Walczyliśmy, żebyś ty mógł żyć w wolnym kraju, mówi. Żebyś miał wybór, żebyś nie musiał walczyć. Ale ty użyłeś tej wolności, żeby skrzywdzić jednego z nas. Damian płacze. Przepraszam, nie rozumiałem. Ale teraz chcę zrozumieć. Pan Wiśniewski kładzie rękę na jego ramieniu. To dobrze. Uczenie się to pierwszy krok do zmiany. Przez następne tygodnie Damian słucha dziesiątek historii. Każdy weteran ma swoją. Każda jest lekcją. Pani Nowak, siedemdziesięciopięcioletnia była pielęgniarka wojskowa, opowiada o ratowaniu rannych w Afganistanie. Pan Kowalczyk, sześćdziesięcioletni weteran z Iraku, opowiada o stracie kolegów. Każda historia zmienia Damiana, otwiera jego oczy.
Jego serce. Pewnego dnia przychodzi Stanisław Nowak odwiedzić kolegów weteranów. Damian widzi go, blednie, chce uciec, ale Stanisław podchodzi. Damian, prawda? Tak, panie pułkowniku, przepraszam za wszystko. Stanisław patrzy na niego długo. Słyszałem, że pracujesz tu, że się uczysz. Tak, słucham ich historii. To, to niesamowite i zawstydzające. Jak mogłem być taki ślepy? Byłeś młody, ignorancki, ale teraz się zmieniasz. To się liczy. Stanisław wyciąga rękę. Przebaczam ci. Damian patrzy na wyciągniętą rękę, łzy w oczach, ściska ją. Dziękuję, nie zasługuję na to. Wszyscy zasługujemy na drugą szansę, mówi Stanisław. Ja dostałem wiele. Teraz ty dostajesz swoją. Miesiące mijają. Damian kończy prace społeczne, ale nie odchodzi. Zostaje jako wolontariusz. Chcę kontynuować, mówi dyrektor Kowalskiej. Ci ludzie nauczyli mnie więcej niż ktokolwiek w życiu. Chcę im pomagać. Dyrektor jest wzruszona. Jesteś mile widziany. Damian spędza każdy weekend w domu weteranów. Pomaga, słucha, uczy się. Stanisław staje się jego mentorem. Opowiada o swojej służbie, o misjach, o wartościach. Honor to nie słowo, mówi Stanisław. To sposób życia. Oznacza robienie tego, co słuszne, nawet gdy jest trudno, nawet gdy nikt nie patrzy. Damian słucha, wchłania każde słowo. Generał Kowalczyk odwiedza dom weteranów. Widzi Damiana pracującego, pomagającego. To ty, mówi funkcjonariusz. Damian prostuje się, salutuje. Tak, panie generale, Damian Kowalski. Słyszałem, że się zmieniłeś. Staram się, panie generale. Ci ludzie pokazali mi, co znaczy prawdziwa służba, prawdziwy honor. Generał patrzy na niego uważnie. Dobrze, kraj potrzebuje ludzi, którzy rozumieją honor. Może pewnego dnia znowu będziesz służył, ale tym razem właściwie Damian jest zaskoczony. Myśli pan, że mogę się zrehabilitować? Każdy może, mówi generał, jeśli naprawdę chce. Widzę, że ty chcesz. Rok później. Damian aplikuje do wojska, chce służyć, naprawdę służyć, ale jego przeszłość go prześladuje. Rekruterzy widzą wyrok sądowy. Napaść na weterana? Mówi jeden. Nie możemy przyjąć kogoś takiego. Damian jest załamany, ale Stanisław interweniuje, pisze list rekomendacyjny. Damian Kowalski popełnił błąd, poważny błąd, ale nauczył się, zmienił się. Widziałem tę zmianę na własne oczy.
Zasługuje na drugą szansę. Na szansę służenia krajowi, który skrzywdził. Proszę, dajcie mu tę szansę. Generał Kowalczyk też pisze list. Do ministra obrony narodowej. Damian Kowalski to przykład transformacji. Od ignorancji do zrozumienia, od arogancji do pokory. Wojsko potrzebuje takich ludzi. Ludzi, którzy rozumieją wartość służby. Polecam go bez zastrzeżeń. Dzięki tym listom Damian zostaje przyjęty do szkoły oficerskiej. Nie zawiodę, mówi Stanisławowi i generałowi, obiecuję. Wiemy, mówi Stanisław, dlatego za ciebie walczyliśmy. Damian przechodzi szkolenie, ciężkie, wymagające, ale jest zdeterminowany. Pamięta lekcje weteranów, pamięta swój błąd. Podczas szkolenia instruktor pyta, dlaczego chcesz być żołnierzem? Żeby służyć, odpowiada Damian, żeby chronić, żeby honorować tych, którzy służyli przede mną, żeby odkupić swoje błędy. Instruktor kiwa głową z aprobatą. Po dwóch latach Damian kończy szkołę. Zostaje podporucznikiem. Ceremonia wręczenia stopni. Stanisław i generał Kowalczyk są tam, w pierwszym rzędzie. Gdy Damian otrzymuje stopień, salutuje. Potem podchodzi do Stanisława. Panie pułkowniku, to dzięki panu. Dał mi pan drugą szansę. Nie ja, mówi Stanisław, ty sam, ty się zmieniłeś. Ja tylko wskazałem drogę. Damian przytula go, łzy w oczach. Dziękuję za wszystko. Rok później. Podporucznik Damian Kowalski dostaje przydział. Misja pokojowa w Kosowie, jego pierwsza prawdziwa misja. Przed wyjazdem odwiedza Stanisława. Jadę, panie pułkowniku, do Kosowa. Stanisław uśmiecha się. Byłem tam w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym. Trudne miejsce, ale ważne. Boję się, przyznaje Damian. Co jeśli zawiodę? Co jeśli popełnię błąd? Popełnisz, mówi Stanisław. Wszyscy popełniamy, ale ważne jest, żeby się uczyć, żeby być honorowym, żeby pamiętać, dlaczego służysz. Podaje Damianowi coś. Medal, stary, zużyty. To mój pierwszy medal, mówi, z mojej pierwszej misji. Chcę, żebyś go miał. Jako talizman, jako przypomnienie. Damian jest wzruszony. Nie mogę. To pańskie. Teraz twoje, mówi Stanisław. Przekaż go dalej. Gdy spotkasz młodego żołnierza, który potrzebuje wsparcia. Tak tworzy się tradycja. Damian ściska medal. Obiecuję, będę godny tego zaufania. W Kosowie Damian służy honorowo, pomaga lokalnej ludności, chroni cywilów, buduje mosty między społecznościami. Jego dowódca, major Nowak, mówi: Podporucznik Kowalski, jest pan wzorowym oficerem. Skąd ta determinacja? Od kogoś ważnego, odpowiada Damian. Od weterana, który nauczył mnie, co znaczy honor. Po sześciu miesiącach wraca do Polski z medalem za służbę, z dumą, z celem. Odwiedza Stanisława natychmiast. Wróciłem, panie pułkowniku, i mam coś dla pana. Pokazuje medal. Dostałem go za służbę. Ale to dzięki panu. Pański medal mi towarzyszył każdego dnia. Zwraca stary medal Stanisławowi. I teraz go zwracam z wdzięcznością. Stanisław patrzy na oba medale, stary i nowy, przeszłość i przyszłość. Zatrzymaj oba, mówi. Stary jako przypomnienie, skąd przyszedłeś. Nowy jako symbol, kim się stałeś. Damian przytula go. Jesteś jak ojciec dla mnie, ojciec, którego nigdy nie miałem. A ty jak syn, mówi Stanisław, syn, którego zawsze chciałem. Pięć lat po incydencie. Damian jest już kapitanem, szanowanym oficerem, mentorem dla młodych żołnierzy. Stanisław ma siedemdziesiąt pięć lat. Zdrowie się pogarsza, ale duch wciąż silny. Generał Kowalczyk organizuje ceremonię Przy grobie nieznanego żołnierza honorującą Stanisława za całe życie służby. Pułkownik Stanisław Nowak, mówi generał, służył czterdzieści lat, w najtrudniejszych miejscach, w najtrudniejszych czasach. Ale jego największe osiągnięcie to nie misje, to transformacja młodego człowieka, pokazanie mu drogi honoru. Wskazuje na Damiana stojącego w mundurze. Kapitan Damian Kowalski był kiedyś ignoranckim funkcjonariuszem, który użył tasera na tym bohaterze. Ale pułkownik Nowak nie szukał zemsty, szukał odkupienia dla Damiana i znalazł je. Damian podchodzi do podium, wygłasza przemówienie. Pięć lat temu byłem najgorszą wersją siebie, arogancki, ignorancki, okrutny. Skrzywdziłem człowieka, który zasługiwał na najwyższy szacunek. Patrzy na Stanisława. Ale ten człowiek mi wybaczył, nauczył mnie, zmienił mnie. Dzięki niemu jestem tu dzisiaj, oficerem, człowiekiem honoru. Jego głos łamie się. Panie pułkowniku, dziękuję za drugą szansę, za cierpliwość, za miłość. Jesteś moim bohaterem, moim mentorem, moim ojcem. Stanisław wstaje, podchodzi do Damiana, przytula go. Jestem dumny z ciebie, synu, bardzo dumny.
Wszyscy wstają, oklaskują, wielu płacze. Prezydent wręcza Stanisławowi Order Orła Białego, najwyższe odznaczenie cywilne. Za całe życie służby, mówi prezydent, i za pokazanie, że przebaczenie jest potężniejsze niż zemsta. Stanisław przyjmuje medal, ale patrzy na Damiana. To nie ja zasługuję na medal, mówi. On za odwagę zmiany, za pokorne przyjęcie lekcji, za stanie się człowiekiem honoru. Dwa lata później Stanisław umiera spokojnie, we śnie, w wieku siedemdziesięciu siedmiu lat. Pogrzeb wojskowy, setki ludzi, żołnierze, weterani, cywile, wszyscy przyszli oddać hołd. Damian, teraz major, niesie trumnę. Wraz z innymi oficerami łzy spływają po jego twarzy. Przy grobie wygłasza mowę. Pułkownik Stanisław Nowak uratował mi życie, nie fizycznie, ale duchowo. Byłem zagubiony, zły, okrutny. On pokazał mi drogę, drogę honoru, służby, miłości. Patrzy na trumnę. Obiecałem mu, że będę kontynuował, że będę honorował jego pamięć, że będę pomagał innym, jak on pomógł mnie, i dotrzymam słowa. Po pogrzebie Damian tworzy fundację. Fundacja im pułkownika Stanisława Nowaka. Dla młodych ludzi, którzy popełnili błędy, dając im drugą szansę, ucząc ich honoru. Przez pierwszy rok pomaga pięćdziesięciu młodym ludziom. Niektórzy byli przestępcami, inni po prostu zagubieni. Wszyscy dostają szansę. Jeden z nich, osiemnastoletni Jakub, mówi: byłem w gangu. Myślałem, że jestem twardy, ale major Kowalski pokazał mi, co znaczy prawdziwa siła, honor, służba. Damian uśmiecha się. Ktoś kiedyś pokazał mi to samo. Teraz przekazuję dalej. Generał Kowalczyk, teraz na emeryturze, odwiedza fundację. Stanisław byłby dumny, a mówi, zmieniłeś nie tylko siebie, zmieniasz innych. To jego dziedzictwo, mówi Damian. Nie moje. Nie, mówi generał. To wasze, wspólne. On zasadził ziarno, ty je pielęgnujesz. Dziesięć lat po incydencie Damian jest pułkownikiem, dowódcą batalionu, szanowanym liderem. Ale każdej soboty, bez względu na obowiązki, przychodzi do grobu nieznanego żołnierza. Staje dokładnie tam, gdzie stał Stanisław i salutuje. Oddaje hołd. Nie tylko poległym żołnierzom, ale człowiekowi, który go uratował. Pewnej soboty młody funkcjonariusz S P A P podchodzi. Przepraszam, panie pułkowniku, ale nie może pan stać tak blisko. Damian odwraca się.
Funkcjonariusz widzi jego rangę, medale, blednie. P, przepraszam, panie pułkowniku. Damian uśmiecha się łagodnie. Nie przepraszaj, robisz swoją pracę, ale pozwól mi skończyć. Oddaję hołd komuś ważnemu. Funkcjonariusz kiwa głową, cofa się z szacunkiem. Gdy Damian kończy, podchodzi do funkcjonariusza. Jak masz na imię? Paweł, panie pułkowniku. Pawle, czy wiesz, dlaczego tu przychodzę? Nie, panie pułkowniku. Damian opowiada o incydencie, o taserze, o Stanisławie, o transformacji. Paweł słucha zafascynowany. To niesamowite. Zmienił pana życie. Tak, mówi Damian. I teraz przekazuję tę lekcję. Honor, szacunek, druga szansa. Podaje Pawłowi swoją wizytówkę. Jeśli kiedykolwiek będziesz potrzebował pomocy, albo znasz kogoś, kto potrzebuje, zadzwoń. Fundacja im pułkownika Nowaka jest dla wszystkich. Paweł bierze wizytówkę. Wzruszony. Dziękuję, panie pułkowniku. Damian odchodzi, ale odwraca się jeszcze raz. Patrzy na pomnik, na miejsce, gdzie wszystko się zaczęło i szepcze: dziękuję, panie pułkowniku, za wszystko, pańskie dziedzictwo żyje. W mnie, w fundacji, w każdym, kogo dotykamy. Wiatr wieje delikatnie, jakby sam Stanisław odpowiadał. I gdzieś w niebie pułkownik Stanisław Nowak patrzy i uśmiecha się, bo jego ból, jego cierpienie, jego przebaczenie nie były na próżno. Zmieniły życie, stworzyły dziedzictwo, które będzie żyć wiecznie.